Jak skonfigurować strukturę organizacyjną firmy w Gratyfikancie nexo PRO? Jeśli potrzebujesz określić strukturę firmy, to przejdź do ewidencji dodatkowych, konfiguracja, struktura organizacyjna, działy. Z tego poziomu możesz dodać główny dział, a także podrzędny. W trakcie dodawania działu wybierz z listy dział nadrzędny, a jeśli ma być to główny dział, to pozostaw opcję brak. W trakcie dodawania działu podrzędnego dział nadrzędny zostaje automatycznie uzupełniony zgodnie z podświetlonym wcześniej działem, ale oczywiście możesz go zmienić. Działy dodane w strukturze organizacyjnej wykorzystasz w trakcie dodawania umów w celu określenia działu dla pracowników. Dodatkowo podczas pracy na wspólnej bazie danych w programie księgowym na schemacie dekretacji listy płac możesz wykorzystać wcześniej dodane działy w celu rozksięgowania wypłat na konta analityczne.